Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.
A gościem kwadransa samorządowego jest dziś wiceprezydent miasta Leszna, pan Piotr Jóźwiak. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, kłaniam się nisko.
Rok się zbliża powoli do końca. Za tydzień dwudziestego dziewiątego, dobrze mówię, za tydzień, nie, przepraszam, za dwa tygodnie po świętach yy, będzie sesja budżetowa.
Tak, czwarty. A tak, za dwa tygodnie. Już tak wszyscy żyjemy tymi świętami, że już tak coraz bliżej.
Za dwa. W tej, w tej przerwie między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem zazwyczaj te sesje są i już jest właśnie termin wyznaczony. Wczoraj przyszła informacja dwudziestego dziewiątego grudnia, ale poza budżetem kilka innych spraw na tej sesji będzie omawianych, między innymi te tradycyjne tytuły zasłużonego dla miasta Leszna i honorowego obywatela miasta Leszna.
Tak, panie redaktorze, też tradycyjnie już tak przynajmniej od, od, od kilku lat, a zwłaszcza e, gdzieś tam w zeszłej tej kadencji jest robione tak, że tytuły są przyznawane na ostatniej sesji grudniowej, natomiast są one uroczyście wręczane siedemnastego stycznia, czyli w dzień powrotu Leszna do macierzy i, i z tego, co, co już wiem, jeszcze nie odbyła się ta sesja dwudziestego siódmego grudnia, ale już pan przewodniczący Tomasz Malepszy zaplanował, że taka sesja siedemnastego stycznia też nadzwyczajna, właśnie związana z powrotem Leszna do macierzy się odbędzie, no ale to wymaga tego, żeby takie kwestie dotyczące uchwał dotyczących zasłużonych i honorowych obywateli miasta Leszna e, przyjąć. Będą one przyjęte na najbliższej sesji. No, są już wstępne takie propozycje dotyczące nazwisk. Myślę, że to są naprawdę wybitne postacie. Są profesorowie, którzy promują Leszno gdzieś tam na, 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 na zewnątrz, są dyrektorzy różnych placówek, przedsiębiorcy także leszczyński, jest jedna ze szkół leszczyńskich. Natomiast mam tutaj taki pewien kłopot,
Widzę, że pan prezydent tak na okrągło, nie.
bo panie redaktorze, dlatego, że no, odbyło się dzisiaj takie spotkanie z przedstawicielami klubów Rady Miejskiej, jak pan redaktor wie pewnie lepiej niż ja, bo w większej liczbie sesji miał okazję uczestniczyć, czy, czy, czy w samorządzie dłużej obserwuje samorząd, no jest taką niepisaną zasadą z bardzo nielicznymi wyjątkami, że raczej wszystkie te tytuły przechodzą bez głosów y, y, sprzeciwu. I nie chciałbym tutaj powiedzieć, kto ma ewentualnie dostać, a być może będzie tak, że, że raczej nie.
Ale ktoś się sprzeciwiał na tym spotkaniu? No to może pan prezydent powiedzieć.
Właśnie, właśnie. Więc raczej, raczej tutaj no, w, nie, nie będą to żadne kontrowersyjne nazwiska. Myślę, że to będą ważne nazwiska, które po tym, jak będzie pełna akceptacja, będzie niewątpliwie można je, je e, wskazać. Jest to dziesięć osób łącznie. dziesięć, znaczy podmiotów, bo też są tam, jak pan redaktor wie, to, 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 to też mogą być podmioty zbiorowe.
Dziesięć... Ale tu są te zasady, że ci, którzy mieszkają w Lesznie, otrzymują tytuł zasłużonego dla miasta Leszna, ci, którzy nie mieszkają w Lesznie, otrzymują tytuł honorowego obywatela.
No i podmioty też otrzymują najczęściej zasłużony, prawda? Czyli podmioty te zbiorowe, czyli jak szkoły, stowarzyszenia, też w tym zakresie.
A jeszcze było w zeszłym roku coś takiego jak ambasador miasta Leszna.
Też pan prezydent będzie chciał przyznać taki tytuł. To jest nowa nagroda, która została tutaj przyznana, znaczy którą przyznaje pan prezydent.
Choć ona jest taka, tak bym powiedział, w zeszłym roku otrzymał, jak pan redaktor pewnie pamięta, rektor Uniwersytetu w Dunajwarosz, miasta zaprzyjaźnionego z miastem Lesznem. W tym roku też taka jedna będzie nagroda przyznana, ale jeszcze tutaj pan prezydent ostatecznie nie zdecydował. Tutaj jeszcze nie ma decyzji.
Czy na razie żadnych nazwisk się nie dowiemy?
Nie chciałbym tutaj kogoś ewentualnie później.
No, dowiemy się za kilka dni, kiedy zostaną opublikowane projekty uchwał.
Tak, będą projekty. Tak, natomiast myślę, że to są nazwiska niekontrowersyjne i one nie wzbudzą żadnych, żadnych wątpliwości w tym.
Tym bardziej się dziwię, że nie chcecie mówić, ale okej. Okay. E, ale która ma podstawowa, średnia?
Będzie jedna ze szkół leszczyńskich. No, no to mogę powiedzieć, to będzie, to będzie w tym roku obchodziliśmy siedemdziesięciopięciolecie ze szkół spół specjalnych i tutaj między innymi głównie z inicjatywy pana radnego Krystiana Maćkowiaka, ale spotkało się to z akceptacją wszystkich już na tej dzisiejszej, na tym takim dzisiejszym spotkaniu ta szkoła taki tytuł otrzyma.
Z góry gratulujemy. Na tej sesji także będziecie uchwalać zwiększenie środków na sport.
Tak, <laughs> taka specyficzna sytuacja, może nie tyle uchwalać, tylko dokonywać już pierwszej zmiany w ramach autopoprawki do projektu budżetu, który był przedstawiony jakiś czas temu. Przypomnę tylko, że było przygotowanych w tym projekcie budżetu sześćset tysięcy na szkolenie dzieci i młodzieży oraz milion dwieście na rozwój sportu, czyli to są zawodnicy ci bardziej profesjonalni oraz kluby, zespoły, sporty, sporty drużynowe. Tutaj pan prezydent, mimo przygotowanego tego budżetu, po rozmowach tutaj z radnymi uznał, że zaproponuje, żeby jednak faktycznie troszkę tą kwotę zwiększyć i żeby to zwiększyć zarówno na szkolenie dzieci i młodzieży, bo to jest dla nas bardzo ważne, o sto tysięcy złotych i o sto tysięcy złotych zwiększyć też kwestię związaną z rozwojem sportu. Czyli będzie to po, po zwiększeniu milion trzysta tysięcy, to też taka dość znacząca kwota, no ale sport jest ważną dziedziną i, i warto wspierać i tutaj myślę, że wszyscy radni będą wspierali decyzję pana prezydenta w tym zakresie.
W tym momencie musi... wyjaśnimy sobie od razu, żeby nie było żadnych niedomówień, bo zaraz się wśród naszych słuchaczy pojawią pytania, czy to na żużel, czy nie na żużel.
Nie, nie, to jeśli chodzi o rozwój sportu i szkolenie dzieci i młodzieży, to, to są konkursy, w których Unia Leszno nie startuje, znaczy startuje tam, ale to są takie, bym powiedział, niewielkie kwoty, jeśli chodzi o szkolenie dzieci i młodzieży, bo przecież szkoli jako jeden z najlepszych klubów w Polsce, jeśli chodzi o sport dzieci i młodzieży, sport żużlowy, natomiast zasadniczo Unia Leszno w tym konkursie na rozwój sportu, czyli w tej kwocie milion trzysta tysięcy nigdy, znaczy w, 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 w tym konkursie nigdy nie, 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 nie startuje.
Jeszcze jest też konkurs na organizację imprez sportowych.
Tak, na organizacji imprez sportowych tam jest też sto tysięcy złotych w tej kwocie.
sto tysięcy jest, czy sto tysięcy więcej?
sto tysięcy jest.
Jest.
Tak.
To niedużo imprez za sto tysięcy się zrobi.
Ale też tak specjalnie dużo imprez sportowych w przyszłym roku dużych się nie, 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 nie planujemy.
Mhm.
My w ostatnim czasie, no, jest taka specjalna komisja, w skład której wchodzą przedstawiciele każdego klubu radnych i to oni rozdzielają ostatecznie te pieniądze. Ja też mam przyjemność być w tej komisji. Raczej to się odbywa na zasadzie konsensusu. Zawsze się dogadujemy, ustalamy, jak ma ten podział wyglądać. Przyjęliśmy takie założenie, że staramy się wspierać największymi kwotami te największe imprezy duże.
A konkursy już są ogłoszone?
Nie, jeszcze będą ogłoszone.
Będą dopiero. Czyli działacze sportowi, czekajcie na to ogłoszenie.
Ale to może być szybko.
Też otwiera się ta galeria pod wiaduktem, galeria street artu. My już troszkę o tym mówiliśmy, bo ten projekt M B W A podsumowywało, ale mhm.
Mhm.
jak rozumiem, te obrazy już się pojawiają.
Dzisiaj mają zawisnąć. Dzisiaj mają one zawisnąć. E, dziękuję za to pytanie. Zapraszamy mieszkańców, żeby zobaczyli, jak to będzie wyglądało. Podobno rzecz, jak tutaj e, zarówno z panem dyrektorem Kochowiczem, dyrektorem M B W A oraz z kuratorem tej wystawy, pomysłodawcą, e, naszym tutaj artystą leszczyńskim, panem Ejsmoidem, który, który du- dużo rzeczy w Lesznie tutaj robił.
Wojciechem Ejsmoldem, tak.
No jest to takie wyjątkowe wydarzenie. Najbardziej znani artyści z zakresu street artu zostali tutaj zaproszeni. Na razie ma to być czternaście takich obrazów, które dzisiaj już tam będą pod wiaduktem wisiały. Natomiast w całym planie jest pomysł, żeby to było trzydzieści sześć takich takich obrazów. Podobno różne wizje artystyczne różnych artystów, wszyscy, jak to w takim sztuce street artowej bywa, działającymi pod różnego rodzaju pseudonimami.
Banksego na razie nie będzie, ale może kiedyś w przyszłości. Czyli można podjechać sobie tam, najlepiej na ulicę Sokoła, jak mniemam, tak?
Tak, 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 tak. To będzie tam za, troszkę tak przy starej rzeźni gdzieś tam od tych.
I wiem, że miasto też, znaczy M B W A zabiegało, żeby to troszkę zabezpieczyć, jakieś oświetlenie zamontować.
No, jest taki pomysł, to jest też rzecz, którą warto by było zrobić, no bo wiadomo, dzisiaj dużo lepiej to będzie widać w dzień, niż gdy się zacznie robić ciemno, natomiast jest też złożony projekt, ponieważ to jest projekt finansowany przez miasto oraz Ministerstwo Kultury. Ten pierwszy etap był w dużej mierze też, czy w znacznej części też finansowany przez miasto Leszno. Tutaj było tym partnerem wiodącym, ale złożyliśmy już do Ministerstwa Kultury wniosek na drugi etap.
Kolejna rzecz, którą zapowiadamy dwudziestego siódmego grudnia, tradycyjnie rocznica wybuchu Powstania Wielkopolskiego w Lesznie, jak będzie obchodzona?
Tak, panie redaktorze, no już tak trochę startujemy już dzisiaj, ponieważ my zawsze w Lesznie podkreślamy, staramy się podkreślać, że mimo, że często w mediach się pojawia, że tych zwycięstw to było jedyne zwycięskie powstanie, powstanie wielkopolskie, ale tak de facto tych powstań były przynajmniej trzy i pierwsze takie zwycięskie powstanie też było wielkopolskie, to było w tysiąc osiemset szóstym roku i już dzisiaj w Miejskiej Bibliotece Publicznej o godzinie siedemnastej będzie taki wykład pana profesora Rafała Dobka o Józefie Wybickim i o powstaniu właśnie z tego tysiąc osiemset szóstego roku. Oczywiście będzie samego dwudziestego siódmego grudnia, będą obchody na cmentarzu, także pod, w miejscach pamięci powstańców. Natomiast o godzinie siedemnastej też w, w, tutaj w tym przypadku w bibliotece, ale w Bibliotece Ratuszowej będzie taki koncert poświęcony Ignacemu Janowi Paderewskiemu, no temu, który się przyczynił, że to powstanie wybuchło, autorstwa pana Tomasza Bibersteina. Koncert tutaj fortepianowy. Bardzo serdecznie zapraszamy.
A rocznica wybuchu powstania, przypominamy, dwudziestego siódmego grudnia, można flagi wywiesić też, jak ktoś ma.
Tak, bardzo zachęcamy.
Były rozdawane na miasteczku powstańczym w sobotę.
No, tak, no dość często były rozdawane także przez nas, więc flagi to rzecz, która nie zużywa się zasadniczo po roku, więc tych wszystkich, którzy otrzymali, zachęcamy do wywieszenia.
U mnie wisi. Yy, pozwoli pan prezydent, że jeszcze jeden temat zapytam, bo tu wczoraj słuchacze się do mnie zwrócili z tematem, że jak mi napisali w szkole, nie, ale szkolnym.
Jasne, oczywiście. Sportowym? E- a, edukacyjnym.
Mrozy są i piszą mi słuchacze, że jest chłodnawo w szkołach. Szkołę podstawową, podstawową numer siedem podają jako przykład i tu, jak piszą, po weekendzie jest zimno, czyli tak sugerują, że na weekend jak dzieci nie ma, to tam się wyłącza ogrzewanie, no i właśnie w poniedziałek dzieciaki mają zimno. Czy pan prezydent jakieś sygnały miał o tym wcześniej od kogoś?
Znaczy, szczerze powiedziawszy, panie redaktorze, no, no, no dziękuję tutaj za to pytanie. Nie miałem takich informacji, oczywiście obiecuję, że, że, że sprawdzę, porozmawiam tutaj z panią dyrektor na ten temat. Nie wiem, czy słuchacz mówił, czy zgłosił to już pani dyrektor, czy... czy...
Tu niestety tej informacji nie mam, nawet zadałem, bo to mailową korespondencję odbywałem, napisałem pytanie, czy było zgłaszane, nie, nie dostałem odpowiedzi.
Aha, aha. No zawsze, jeżeli są jakieś problemy faktycznie, no to warto je, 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 je zgłaszać. Natomiast ja oczywiście ten temat też yy, sprawdzę i odpiszę.
Słuchacz napisał, że dziecko z termometrem wziętym z domu było w poniedziałek w szkole i termometr odnotował trzynaście stopni, co jest rzeczywiście chyba trochę zbyt niską temperaturą.
No, musi być osiemnaście stopni w tym, w tym, w tym, w tym, w tym zakresie. Ja oczywiście to sprawdzę, natomiast no, pewne rzeczy można napisać, natomiast jasne, ja odpowiem.
To, ale czy możemy się umówić tak, że jak pan prezydent sprawdzi, to wtedy my już państwu przekażemy y, odpowiedź i tam jeszcze...
Jasne. Dziękuję za to pytanie. Natomiast takie sytuacje, jeżeli są jakieś problemy, no to warto bezpośrednio od razu.
A nic od dyrektorów nie, nie, nie przychodziło do miasta, z żadnej szkoły.
Yy, ja nie otrzymałem takiej informacji. Nie otrzymałem.
To zobaczymy. I na koniec, proszę państwa, też temat no, zbliżającej się Wigilii. W Lesznie tradycyjnie obchodzona jest Wigilia dla osób samotnych, bezdomnych i tych wszystkich, którzy chcieliby razem tę Wigilię spędzić dwudziestego czwartego grudnia w Miejskim Ośrodku Kultury w tym roku.
Tak jest, wracamy do tej tradycji yy, sprzed <laughs> czasów yy, pandemicznych, a mianowicie o godzinie czternastej trzydzieści po dwóch latach znowu, od, gdzie ta Wigilia odbywała się, jak pamiętamy, na rynku, znowu odbędzie się taka Wigilia w Moku, duże przygotowania, tak naprawdę duże zaangażowanie harcerzy, wielu instytucji. Tutaj taka ciekawostka, być może taki przyjemny temat przedświąteczny, a mianowicie M O P R, który to, to, to oczywiście organizuje. W tym roku nie postanowił z uwagi na trudną sytuację ekonomiczną nie zwracać się do cukierników i restauratorów z prośbą tutaj o pomoc, tak jak to miało miejsce co roku, ale szanowny panie redaktorze, szanowni państwo, sami restauratorzy się zgłosili, same różne podmioty właśnie z tym związane się zgłosiły, że oni mimo trudnej sytuacji bardzo chętnie pomogą, mimo braku takiej prośby. Duże zaangażowanie tradycyjnie pana mecenasa Śmigaja, który, który, który gdzieś tutaj, pan Marek Śmigaj, który od lat już w tym projekcie uczestniczy, który zainicjował przez Stowarzyszenie Bumerang taką zbiórkę i uzbieraliśmy tak naprawdę piętnaście tysięcy złotych zostało uzbierane bardzo szybko, co też pokazuje, że, że, że bardzo serdecznie dziękujemy tutaj za ten przyjazny gest w stosunku do osób e, samotnych. Myślę, że ponad dwieście osób będzie uczestniczyło w tym wydarzeniu. Będzie można też zabrać jedzenie do domu w pojemnikach, tak żeby ono się e, nie zmarnowało, więc wszystkich, którzy faktycznie no, samotnie będą spędzali tą Wigilię, bardzo serdecznie zapraszamy, bo będzie na pewno miło, będzie dobra atmosfera, będą kolendy, będzie zespół szkoły się zaangażowały, więc naprawdę będzie można chyba w przyjemnej atmosferze to popołudnie bożonarodzeniowe spędzić.
To już w przyszły piątek, tak? Dobrze pamiętam.
Wigilia w, zaraz musimy się sprawdzić, w sobotę chyba.
Wigilia? <laughs> Kalendarz musiał...
Chyba w sobotę, panie redaktorze.
Jeszcze daleko to troszkę jest.
Je, jeśli mnie...
dwudziestego czwartego grudnia w każdym razie zapraszamy Państwa bardzo serdecznie.
<laughs> Tak, to, to... Sobota, sobota.
Sobota, tak, sobota. Yy, a czyli zdążymy sobie jeszcze za tydzień życzenia złożyć. Bardzo serdecznie dziękuję. Wiceprezydent Leszna Piotr Jóźwiak był naszym gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu, wszystkiego dobrego.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.